Dzień dobry. Dzisiaj sobie sprawdzimy taki budżetowy akumulatorek firmy Cloudenergy, 100 Ah, powiedzmy 1280 Wh pojemności. Maksymalne rozładowanie tego akumulatora mamy na poziomie 100 A, czyli śmiało możemy powiedzieć 1300 W, tak? Tyle możemy maksymalnie z niego pobierać. Standardowo, tak jak wszystkie takie powiedzmy akumulatory 12V na ogniwach litowo-żelazowo-fosforanowych. Natomiast ten kolega budżetowy, widzę, że jest w takiej wersji mini powiedzmy, bo jego rozmiar to 22,5 cm na 14 cm na 22 cm. Tak więc dosyć mały, powiedzmy mniejszy względem innych. Nie jest to super mini, ale jest mniejszy. Do kamperka myślę, że spokojnie. Tak więc zapraszam na wspólną kawę. Moją wirtualną kawę dzisiaj postawił pan Jacek Gałka. Panie Jacku, bardzo dziękuję za wsparcie w formie wirtualnej kawy. W zestawie mamy instrukcję obsługi do samego akumulatorka. Nie jest w języku polskim, jest w języku angielskim. Natomiast sam akumulator, czekaj, sobie światełko zgaszę, o, nie posiada żadnej aplikacji Bluetooth, nie połączymy się przez Bluetooth z tym kolegą. Mamy tylko tutaj taki wyświetlacz, który nam pokazuje stan naładowania w procentach oraz jego napięcie aktualne, tak? Nic więcej. Jeżeli go tak zostawisz, będzie się tak świecił, ja go tak zostawiłem, 3 dni się ten wyświetlacz świecił, nie wyłączy Ci się po 5-10 minutach czy po godzinie. Nie, cały czas świeci. Tak więc jego pojemność, musimy zacząć od jego pojemności 100 Ah. Pozwoliłem sobie podłączyć do niego sztuczne obciążenie, zrobić pomiar. Nasze sztuczne obciążenie, no niestety, pokazało nam pojemność 89 Ah. 89 albo 90 Ah, nie pamiętam, ale 10% straty, 10% straty pojemności. Mamy go naładowanego do 100%. Zagotujemy jeden czajnik wody na nim. Mam nadzieję, że uciągnie ten czajnik i zobaczymy, ile zostanie nam tutaj procent baterii, tak? Budżetowa wersja 750 zł na stronie Banggood. Z tej strony dokładnie go dostałem za darmo do testu, do zaprezentowania. Ale nie uważam, żeby to było tanio. Wiesz co, 7,5 stówki, nie sądzę wcale, żeby to było tanio. Dostawa z Europy, fajnie, że powiedzmy szybciutko przyjechał, bo tam może w tydzień czasu, półtora dojechał do mnie. Natomiast 750, dalej dużo, dalej dużo. Jakby kosztował 600, to by to jakoś tak lepiej wyglądało. Do testu wykorzystamy moją ulubioną przetwornicę firmy Vevor. To jest przetwornica 12V 2500 W, natomiast no nieraz ją testowałem. Wszystkie moje akumulatory powiedzmy testuję, obciążam właśnie tą przetwornicą, ponieważ ona jest w stanie dużo więcej dać. Daje nam fajny zapas. Mamy aktualny pobór 001002. Nie jest idealnie wyzerowany, powiedzmy nasz mierniczek. Malutka różnica, nie ma problemu. Uruchomimy przetwornicę. Tak jak powiedziałem, mamy 100% naładowania.
Pobieramy 1 amper. Sama przetwornica na swoją pracę, na przerobienie nam tej energii na AC, na wyjście, pobiera 1 amper, czyli 12-15 W. To teraz uruchomimy sobie ten piękny czajniczek. Zagrzeje nam wodę do 100 stopni. Aktualnie woda ma 25 stopni, tak jak widzisz. 1,7 litra, 100 stopni. Zobaczymy, ile zostanie nam baterii. Pobieramy 180 amper, 2 kW. Powinien się już wyłączyć, wiesz? Powinien się wyłączyć. Wszystkie te BMS-y 100 amperowe przy 140, 150 to jest ich limit. My bierzemy 180, on dalej leci. A na naklejce mamy maksymalne rozładowanie 100. Fajnie, że pozwolił nam przeciągnąć go, że dalej grzeje wodę, natomiast no, mam nadzieję, że zabezpieczenia tam działają. Sprawdźmy sobie pod termowizją, co się dzieje. Tak jak widać, nasze przewody mają 61 stopni. W porządku, no bierzemy 200 A bez mała z niego, tak więc jak najbardziej. Sama obudowa z akumulatora już zaczyna się robić ciepła, ok, ok. Nasza przetwornica nic. Nawet wentylatora swojego nie uruchomiła. Ale tutaj wstępnie bezpiecznie. Zobaczymy później po rozpakowaniu. Koniec. Dziękuję bardzo. 82%, tak? Tyle możemy powiedzieć, że zostało w naszym akumulatorze. Mam nadzieję, że ten akumulator ma zabezpieczenia przeciwprzeciążeniowe, że nie będziemy mieli powtórki z sytuacji z akumulatora Go kilowatogodzina, nie? Go KHW. W tamtym akumulatorze ryzyko pożaru było bardzo wysokie, a jeszcze w gratisie dostaliśmy jakieś stare ogniwa z odzysku. Zobaczymy w tym przypadku. Ale podłączyłem przedłużacz, do przedłużacza mamy podłączony czajnik oraz mamy podłączony grzejnik. Uruchomimy czajnik, no i dodatkowo dorzucimy sobie grzejniczek na pierwszym biegu 700 W. Powinniśmy liznąć te 2,5 kW powiedzmy i zobaczymy, czy BMS nas odetnie. Powinien nas odciąć. Zobaczymy, czy zabezpieczenie zadziała, bo póki co nie zadziałało, tak? Powiedzmy do 150-160 A. Domyślnie te BMS-y 100 amperowe mają limit. My pobieraliśmy 180, nic się nie zmieniło. Cały czas gotował wodę. I jedziemy. 100 stopni, leci. 184 ampery pobieramy z baterii. Grzejnik na pierwszym biegu. 230 amper, zobacz, 240, 243, grzejnik się rozgrzewa. 250. Nie, absolutnie.
Absolutnie. Jeżeli tak bym to teraz zostawił, kwestia czasu, kiedy po prostu zaczną się kable palić, albo kiedy sam akumulator stanie w płomieniach. No, to już jest wrzące. Czyli pierwsza próba przeciążeniowa, mission fail. Niestety nie zdał, powiedzmy przy przeciążeniu, braliśmy powyżej 200 A, on dalej szedł, dalej szedł. Dla jednego to plus, bo może wyciągnąć całą moc, powiedzmy, z akumulatora. Dla mnie osobiście to minus. Jeżeli producent Ci pisze, hej, możesz pobierać maksymalnie 100 Ah, powinien się sam producent stosować do tego, założyć zabezpieczenia na to. Nieraz potrzebujesz przeciążyć taki akumulator i jednak to zabezpieczenie powinno tam być i to zabezpieczenie powinno odcinać. Pozwolić Ci do 150, do 160, tak jak inne akumulatory, następnie odciąć. Po prostu przeciążasz go, nie rób tego, ponieważ powyżej 200 to już jest etap, kiedy czekamy, aż coś się podpali, tak? Gratis do takiego akumulatora powinieneś dostać taką gaśnicę. O, powinien taką gaśnicę producent tak gratis dodawać. Ale w porządku. Rozbierzemy go, zerknijmy sobie do środka, co tam się w środku dzieje. Powiem Ci szczerze, jeszcze nigdy nie miałem tak słabo sklejonego akumulatora. Dziwię się, że on mi w ogóle nie wypadł, jak go nosiłem za te uchwyty. Tutaj w ogóle kleju nie ma. Tutaj jest trochę tego kleju. Tu u góry <laughs> w zasadzie też go w ogóle nie ma. Bo bardzo fajnie, bardzo miło ze strony producenta, że tak mało kleju dał, bo banalnie łatwo się go, powiedzmy, otwierało. Dodatkowo, ja nie wiem, czy to tu będzie widać, o, ale klej jest taki sztywny, wiesz, on pęka od razu. Jeżeli to by był jakiś silikonowy, to miałbym problem, musiałem go wyciągać, szarpać się. A tutaj nie, to jest jakiś taki dziadowski klej tandetny i bardzo łatwo się było tutaj dostać, także bardzo miło ze strony producenta. Ułatwił nam dzisiaj robotę. Możemy się teraz instalację w środku przyjrzeć. Kolejne 5 sekund później, tak jak widzisz, nasze ogniwa są wypakowane z obudowy. W takiej dokładnie pozycji dostajesz magazyn, w takiej dokładnie pozycji te ogniwa pracują. Ja zdjąłem tutaj sobie od frontu tą piankę. Mamy tu jeszcze taką piankę, powiedzmy, przyklejoną. Natomiast tutaj są nasze zawory. Te ogniwa nie są ani poziomo, powinny być tak. Ani nie są pionowo. Plan B powinny być w takiej pozycji. Te ogniwa są w najgorszej możliwej pozycji, czyli dokładnie tak. Dokładnie tak pracują w naszym akumulatorze. BMS-ik od góry, BMS-ik symboliczny, no powiedzmy tani Armani. Ja nie mam pojęcia, czy ten BMS w ogóle działa, wiesz, nie mam pojęcia, czy on działa. Tu widzę, że mamy czujnik temperatury i on jest przyklejony. Nie, to nie jest czujnik temperatury. To nie jest czujnik temperatury, to jest odczyt celi. Minus, batery 0, batery 1, batery 2, batery 3, batery 4. Gdzie są czujniki temperatury? Tu są czujniki temperatury. Zaraz sobie sprawdzimy, Czy na reakcje termiczne w ogóle reaguje ten BMS? Bo tak jak widziałeś, na przepływ energii przez niego w ogóle nie reaguje. Możemy go śmiało przeciążać. Dopiero przegrzanie ogniw może spowodować wyłączenie BMS-a. Mamy podpięty mierniczek, który pokazuje nam nasze napięcie 13,31. Tutaj mamy nasze czujniki temperatury, tak? Jeden czujnik temperatury, który jest przyklejony po prostu do ściany tego ogniwa. Szkoda, że nie ma dwóch, powiedzmy, czujników. Dwa powinny być na BMS-ie, następne dwa powinny być dla nas tutaj na zewnątrz, w dwóch punktach na ogniwach lub tutaj na połączeniu. No niestety, mamy tylko jeden czujnik temperatury. Zmrozimy go teraz, spsikamy go sprężonym powietrzem. Ja sobie go tu trochę popsikam, przez tą taśmę nawet. Zobaczymy, czy zareaguje BMS, czy odetnie ładowanie. Niestety nie mamy aplikacji Bluetooth, żeby się połączyć na żywo i widzieć odczyty z czujnika. Tak więc cierpliwości. No niestety, zaraz mi się ta wielka puszka sprężonego powietrza skończy i nie reaguje w ogóle. Tak więc śmiało możesz go wrzucić do minus, nie wiem, 20-40 stopni. W środku zimy dalej będzie działać. No dobra, nie udało nam się go, powiedzmy tak, minusową temperaturą wyłączyć. Zabezpieczenie nie zadziałało. To spróbujemy na temperaturę dodatnią. 200 stopni. Dobra, nie, nawet 250 dajmy. 240, 250 stopni na naszym AirHocie. Podgrzejmy ten czujnik. 13,1, 13,30 znaczy 12,90. Czyżby wyłączył? Nie. Nie, napięcie całkowicie powinno spaść. 250 stopni mamy na czujniku teraz na wyjściu. Poczekaj, poczekaj. Dałem mu ostygnąć i wróciło na 13,30. Czyli zadziałał. Zadziałał. Powtórzymy procedurę, natomiast mamy podłączoną przetwornicę. W momencie, gdy zadziała zabezpieczenie z BMS-a, powiedzmy odetnie zasilanie, natomiast moja przetwornica rozładuje do zera BMS-a. Bo wydaje mi się, że zadziałało, ale nie jestem na 100% pewny, wiesz? 250 stopni. Zadziałało, zadziałało. W porządku, zwracam honor. To teraz poczekajmy, niech wróci. Teraz poczekajmy, niech się uruchomi z powrotem, niech sobie ostygnie czujnik. Mamy z powrotem, działa. No to co, zamrażamy go. Jeszcze raz.
Nie, nie ma szans. Nie ma szans. Na minusowe powiedzmy w ogóle nie reaguje. Mniej więcej minus 20 byłem w stanie osiągnąć tą puszką dosyć szybko, po dwóch, trzech powiedzmy psiknięciach. No niestety nie w tym przypadku. Myślę, że na pewno minus 20 osiągnęliśmy, natomiast no niestety nie reaguje. Sprawdźmy sobie teraz kody QR na ogniwach, które wykorzystali do budowy tego pięknego akumulatorka 12-woltowego. Nasz skanerek złapał i mamy nieznaną celę. Sunwoda, producent, tak? Nie wiemy jakiej pojemności. 15.05.24, data produkcji. Dobra. Tu mamy jeszcze jeden kod QR tu przy tym kabelku, ale właśnie. Widzimy sobie ten w takim razie. Mamy 15.03.23, 24, pardon, czyli w miarę świeże ogniwa. No i jakiś producent do nich się przyznaje. Jest ok, jest ok. Z tej strony jak najbardziej wszystko w porządku. 24, powiedzmy roczne ogniwa w porządku. Czy mają jakiekolwiek ślady demontażu? Ciężko mi powiedzieć, ponieważ patrząc tak, nigdzie tu nic nie widzę, żadnych śladów, wiesz, także zakładam od razu, że wszystko jest w porządku jak najbardziej z ogniwami. Mamy przekładki między ogniwami, są w złej pozycji, trudno. Nie ma oczywiście kompresji żadnej na tych ogniwach, mamy po prostu tutaj i tutaj taśmę. Natomiast są to małe ogniwa. Takie małe ogniwa nie potrzebują, nie wymagają kompresji. Mamy akumulatorek z powrotem poskładany. Tak jak widzisz, nigdzie nie są zabezpieczone w ogóle te połączenia. Te połączenia, te śruby nie są nigdzie pozaklejane. I teraz jeśli taki akumulator gdzieś ze sobą często wozisz, no to no stary, no kwestia czasu, aż to wszystko się poluźni, zacznie się grzać, topić, zaczną się problemy. Obowiązkowo, obowiązkowo wszystkie takie połączenia powinny być dodatkowo pozabezpieczane, pozaklejane. Tutaj mamy śrubkę czwórkę. Jest tak malutka ta śrubka, że jestem w szoku, że nawet do 100-amperowego akumulatora tak malutkie dali. Powinni dwa przewody puścić, powinny oba te połączenia być podpięte, żeby po prostu rozdzielać ten pobór na siebie. No niestety, no niestety. No, powiem Ci tak, widziałem gorszy akumulator, miałem u siebie gorszy, testowałem gorszy, jasne. Ja rozumiem, że to jest budżetowy akumulatorek za 700 zł, natomiast cholipka, nie kupiłbym, nie kupiłbym, no niestety nie polecam. Nie polecam. No niestety, nie mogę go polecić. Jedyny plus mamy taki, że mamy świeże ogniwa. Zobacz, to jest klej. To jest klej. O, on się po prostu łamie. Teraz ja muszę jakiegoś silikonu napchać, żeby go zakleić z powrotem jakoś.
Ale no niestety, ja rozumiem, że budżetowy. Na plus na pewno to, że mamy ogniwa, powiedzmy nowe, roczne. Nie są to ogniwa jakieś z odzysku, tak jak inni powiedzmy producenci próbują ludziom wciskać. Na minus połączenia, które są liche, słabiutkie. Na minus brak reakcji BMS-a na temperatury minusowe. Brak reakcji na przeciążenie, zbyt duży pobór. BMS powinien reagować. Ten BMS po to tam jest. Po to tam jest ten BMS. On ma pilnować temperatury ogniw, ma pilnować powiedzmy temperatury zewnętrznej, tak, wewnętrznej, co się dzieje. Oraz ma pilnować poboru energii, aby nie uszkodzić tych ogniw. W tym momencie, tak jak widziałeś, mamy wolność Tomku w Twoim domku. Bierz ile chcesz. Kup sobie gaśnicę i możesz brać ile potrzebujesz. I taki akumulator powinien służyć latami, a nie miesiącami. Tania budżetówka. Tania budżetówka, no niestety. 3 na 10. 3 na 10. No i co? Dziękuję bardzo i miłego dnia życzę.